Siemka, witam w kolejnym odcinku z gry Drakensang Online. Dziś porobimy sobie misję na Mortisa i też troszkę pogadamy o tym, co będzie w Drakensangu dodawane w najbliższych miesiącach. Jeszcze na wstępie możecie zostawić łapkę w górę, zasubskrybować kanał, byłoby mi bardzo miło. No i co, przejdźmy już do odcinka. I zaczniemy od tego, że teraz na ekranie będziecie widzieć jakby taką, no będziecie widzieć obrazek z taką roadmapą 2021 roku i po prostu ta mapka opisuje, co będzie dodawane. Ja to tak szybko omówię i dobra. I ogólnie tą mapkę podesłał mi tutaj gościu z Discorda o niku Sex Venom Vex, więc bardzo dziękuję. No i ogólnie możecie wysyłać mi na przykład takie nowości i tak dalej, bo ja tam tego nie śledzę. No a jeśli jest coś ciekawego, to zawsze mogę to na odcinku omówić, więc dzięki. I jak chcecie coś wysyłać, to zapraszam na Discorda, link jest w opisie. Albo żeby sobie pograć, to również tam można sobie właśnie wbić. No i dobra, przejdźmy do tej mapki, tak w miarę szybko postaram się ją omówić. No i tak, tu jest Q1, Q2, Q3, Q4 i to jest po prostu kwartałami. Więc 4 kwartały. No i dobra, przejdźmy do pierwszego, czyli Q1. No i tak, tutaj jakieś poprawki Dark Legacy, eventy, no Sargona Dragana, więc to spoczko. No i update craftingu. No więc tutaj takie rzeczy, ten Dragon będzie spoko, na pewno sobie będziemy robić. No i tak, Q2, Dark Legacy update, o to ciekawe. Eventy, tutaj o, z ciekawych rzeczy to eventy i jeden nowy evencik będzie. I jeden zupdate'owany, więc jestem ciekaw tego nowego eventu, może to będzie coś fajnego. Q3 i tu też jest bardzo ciekawe, bo jest nowa klasa. Nowa klasa postaci będzie dodana do Drakensanga. No i jestem w sumie ciekaw, co to będzie. To może być coś fajnego. Będę pewnie nagrywał z tej postaci. No więc jestem, no, ciekawy, ciekawa wiadomość. O tym się już chyba wcześniej nawet mówiło. No a teraz już mamy potwierdzenie, że ta nowa klasa będzie. No i będzie ciekawie. Oprócz tej nowej klasy to PvP update, więc tutaj PvP będzie troszkę zmienione. No i updated events, tak, czyli zupdate'owane eventy. No i Q4 New PWS. W sumie nie wiem, od czego to jest skrót, więc możecie napisać w komentarzu, ja to przypnę. I w Q2 też jest New to PWS, więc w sumie nie wiem, co to jest, od czego to jest skrót. Możecie napisać w komentarzu, ja to tam przypnę. No i eventy. Kolejny jeden nowy evencik będzie w tym czwartym kwartale i jeden zupdate'owany. Więc na pewno ta nowa klasa jest bardzo ciekawa i te nowe eventy. To jest coś ciekawego.
No i tutaj mamy jeszcze zakładkę pól i tutaj są na przykład życzenia graczy, jakieś nowe kostiumki i tak dalej. Więc no spoczko, spoczko, spoczko. Ta mapa się fajnie prezentuje. Jeśli nawet podobają mi się założenia tej mapki. Zobaczymy jeszcze, jak to będzie wykonane. Bo jeśli będzie to dobrze wykonane, no to wydaje mi się, że to spoczko. To może być naprawdę spoczko. No i dobra, teraz przejdźmy już do tej drugiej części. Porobimy tego odcinka, porobimy sobie teraz te questy po prostu z tym, żeby dojść do Mortisa. No i tak, dostałem tutaj questa Smród Śmierci, ale nim go jeszcze dostałem, to chyba coś... Wziąłem jakiegoś questa z tego eventu. Straszliwe Cienie Nowa Era. Chyba wziąłem jakiegoś questika, no i dzięki temu mogę teraz robić tego questa z tym Mortisem. W ogóle pogadajmy jeszcze o eventach. Jak to nagrywam, to jest Pustynia Esencji. Zaraz będą Straszliwe Cienie Nowa Era, no i będzie Dragan, więc Dragana też sobie coś tam ponagrywamy. No i Nów Księżyca za dni 16. No i mamy questa Smród Śmierci, porozmawiać z przewoźnikiem w kolebce śmierci, więc ja już tam zmierzam. No i mamy tego przewoźnika. No coś tam, coś tam. Okej, no i to tyle. I teraz musimy zapytać o radę Istaka w tutaj tym mieście. No dobra, no to lecimy tam. Jest i ten Istak, no i odbieramy questa. O nie, i tu już trzeba pozbierać. <laughs> No zanieść tutaj temu gościowi ilość ziół, coś tam, coś tam. O, ja cię kręcę. No i dużo zbierania. I nie wiem w sumie, czy jest sens, ponieważ i tak nie mam wejściówki do tego Mortisa, bo ja nie zrobiłem tego eventu ani do jednej tej wejściówki. Chyba żeby się na przykład jedną dostawało za skończenie questa. Ale i tak pewnie z tym Mortisem bym sobie nie poradził, no chyba że można byłoby na jakiś niższy poziom trudności wejść. No i średnio mi się uśmiecha zbieranie tego wszystkiego. A pewnie Mortisa i tak nie pokonam. No, też wejściówki nie mam, więc nawet nie miałbym jak tam wejść. Więc chyba sobie odpuścimy. No chyba że na przykład napiszecie, że wejściówkę się dostaje czy coś, to może sobie poza odcinkami to zrobię. No i dobra, nagrywam ogólnie to drugi raz, bo niestety nie kliknął... No, coś, nagrywanie się nie zaczęło. A więc niestety. Ale tak, jeszcze żeby odcinek nie był jakoś super krótki, to wejdziemy sobie na event Pustynia Esencji. Trochę go porobimy, no ja go nie będę tam robił, więc... No więc troszkę tylko się przejdziemy. Kiedyś na kanale chyba jest nawet, jak kiedyś go robiłem całego, więc jak ktoś chce, to może sobie tam zobaczyć.
No i co? Evencik taki, wiecie, jak ktoś ma odłamki, to może sobie zrobić dla tej esencji dobrej. Ja nie mam odłamków i w sumie też chęci. No a jak ktoś nie ma odłamków tak jak ja, no to dużo też nie straci, bo no w tym evenciku tak wiecie, jakiegoś seciku czy czegoś do wygrania nie ma niesamowitego. Też dragan jest za 12 dni, więc fajnie będziemy sobie go robić na pewno. Będziemy robić, no bo dragan jest no, jednym z najlepszych eventów w giereczce, więc zawsze, zawsze fajnie jest go zrobić. Też chciałem was zaprosić w sumie na live'y, które ogólnie odbyły się dwa w ostatnim czasie. I tak się złożyło, że to było z Minecrafta, no bo jakoś tak serwer wystartował i było spore zainteresowanie, ale możecie napisać, czy byście na przykład nie chcieli live'a z Drakensanga. No w sumie nie wiem, co moglibyśmy robić, no ale może jakieś granie z widzami, albo nie wiem, na przykład ekspienie Mechanikusa, no coś na pewno się do roboty znajdzie. No i napiszcie, czy nie chcielibyście takiego jednego live'ika, załóżmy dwugodzinnego z Drakensanga, troszkę byśmy pograli. Troszkę też z widzami byśmy tutaj właśnie mogli pograć, więc napiszcie, napiszcie, jak tam chcecie. No i dobra. Lecimy sobie z tą mapką. No tutaj jest zwykły poziom, więc też te potworki lecą dość szybko. I tutaj nie ma jakiejś nie wiadomo jakiej trudności. Zobaczymy, ile mam tego postępu. Mam 14 tylko, ale tutaj ten postęp i tak nie leci. Tu dropią tylko te łzy, to się chyba nazywa. I tutaj dzięki tym łzom możemy sobie odpalać te arkady. No i dobra, cyk. Rozwalmy ich jeszcze, jakieś cyrkony, spoko. No i tak się prezentuje ten evencik. Potem można wejść jeszcze na drugą mapę, no i na tej drugiej mapie po prostu już leci postęp. No i tak się robi ten evencik, z grubsza. I dobra, myślę, że już będziemy powoli kończyć ten odcinek. Dzisiaj pewnie troszkę krótszy. Choć to zależy, nie wiem, jak to jeszcze zmontuję, ile to potrwa ostatecznie. Więc może nie będzie aż tak krótki. No i co? W tym odcinku byłoby na tyle. Jeśli wam się spodobało, zostawcie łapkę, możecie napisać jakiś komentarz. Zapraszam na Discorda, można sobie pograć, można sobie... Albo jeśli macie jakąś sprawę, to też na Discordzie. To też odsyłam do Discorda, tam można mnie znaleźć. Zachęcam do zostawienia suba, jeśli jeszcze tego nie robicie. No i co? W tym odcinku to by było na tyle. Dzięki, że oglądaliście. Zapraszam na kolejne i trzymajcie się. Cześć!